Marta Padiuczenko, 20 czerwca, witam i zapraszam na środowe wydanie magazynu miejskiego. A w dzisiejszym serwisie plenerowe biuro, bezpiecznie, po niemiecku. Multimedia Polska podczas pikniku w Spółdzielni Mieszkaniowej imienia Jana Zamoyskiego obsługiwała swoich klientów.
Na osiedlu Jana Zamoyskiego odbył się festyn trzeciego sektora. Korzystając z okazji, firma Multimedia Polska S.A. rozłożyła swoje plenerowe biuro obsługi klienta.
Jak co roku sponsorujemy właśnie ten piknik. Bardzo chętnie wspieramy tego typu inwestycje i przedsięwzięcia w Zamościu. Nasi sprzedawcy przygotowali dzisiaj specjalne stoisko promocyjne dla naszych abonentów.
Oprócz promocyjnych pakietów, które można było tego dnia zakupić, każdy klient bez wyjątku dostawał prezent z okazji Euro 2012. Była to piłka nożna.
W biurze będziemy rozdawać drobne gadżety, natomiast w dniu dzisiejszym tylko i wyłącznie jest to akcja przygotowana na dzień dzisiejszy, czyli na piknik.
A mówiąc o euro, należy wspomnieć o pakiecie sportowym, jaki przygotowała firma Multimedia Polska. Przez 2 miesiące można z niego korzystać zupełnie za darmo. Oprócz tego klienci Multimedia Polska mogą cieszyć się szybkim internetem za 34,99 oraz telewizją analogową za 29 zł miesięcznie. Dodatkowo w czerwcu i lipcu Multimedia przygotowała dla swoich klientów 90 darmowych kanałów w pakiecie Komfort. Więcej informacji znajdziecie Państwo w biurze obsługi klienta przy ulicy Okrzei 2 w Zamościu.
O bezpieczeństwie na osiedlu imienia Waleriana Łukasińskiego i nie tylko rozmawiano w osiedlowej świetlicy.
Osoby spożywające alkohol pod tak zwaną chmurką, osoby, które nie sprzątają po swoich czworonogach, czy też młodzież bez zahamowań. To między innymi spędza sen z powiek przedstawicieli Zarządu Zamojskich Spółdzielni Mieszkaniowych, Policji, Straży Miejskiej, a także przedstawicielom innych instytucji, którym na sercu leży to, by w Zamościu żyło się po prostu spokojnie. Forum na ten właśnie temat zorganizowała Spółdzielnia Mieszkaniowa imienia Waleriana Łukasińskiego w Zamościu wraz z Zarządem Osiedla Orzeszkowej Reymonta.
Przyszedł wreszcie czas, żebyśmy troszeczkę zaczęli uczyć kultury. Niedotrzymywanie słowa w tej chwili to jest normalne. Mówi się przyjdę, a się nie przychodzi i jak gdyby nigdy nic się nie stało. Ja sobie tego nie mogę wytłumaczyć, że tak w ogóle można robić. Poza tym Brak szacunku dla osób starszych. Nas trochę inaczej kiedyś uczono tych różnych wszystkich rzeczy. Nadużywanie alkoholu, spożywanie alkoholu w nieodpowiednich miejscach, zakłócanie ciszy nocnej, no poza tym używanie słów wulgarnych.
Według policyjnych statystyk z roku na rok liczba popełnionych przestępstw rośnie.
Co można zrobić, żeby na naszych osiedlach żyło się spokojniej i życzliwiej. I myślę, że to spotkanie spełniło nasze oczekiwania, ale również dało impuls do takiej działalności na przyszłość.
To nie było jedyne tego typu spotkanie. Zapowiedziano już kolejne.
Zamojską mundurówkę odwiedziła lektorka programu Deutsch Wagen Tour.
Gry, zabawy, skecze i inscenizacje to tylko niektóre ze sposobów ułatwiających naukę języka niemieckiego jako alternatywa żmudnego ślęczenia nad książką. Przekonali się o tym kolejni uczniowie, do których zawitali lektorzy niemieckiego Goethe Institut.
Od stycznia mamy wznowienie projektu, ponieważ odniósł duży sukces, a celem tego projektu jest promocja języka niemieckiego i zachęcenie uczniów do nauki tego języka.
O tym, jak to wygląda, przekonali się tym razem uczniowie Centrum Szkół Mundurowych w Zamościu.
Jak najbardziej i najwięcej przeprowadzamy gier i zabaw. Takie tradycyjne słówka i struktury gramatyczne, które zazwyczaj uczą się siedząc godzinami i wkuwając. Ja pokazuję im, jak można się to nauczyć przez zabawę, co im wchodzi samo do głowy.
Projekt skierowany jest do wszystkich, bez względu na wiek.
Zarówno i młodzieży, i dzieci przedszkolnych, a także nawet mamy spotkania z rodzicami. Oczywiście tam już jest mniej zabaw, bardziej dużo więcej informacji na temat nauki języka niemieckiego i argumentów, dlaczego warto się uczyć języka niemieckiego, języka naszego bliskiego sąsiada.
Przedstawiciele Deutsch Wagen Tour odwiedzili wcześniej zamojski PWSZ i szkołę podstawową Smart School w Zamościu.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w piątek o 17:15.